Siemano wszystkim. Małe karmienie po pracy. Jak widzicie, zostały same wywrotki. Jeden widyn i saksońskie tarczowe. Jeśli by był ktoś zainteresowany, mogę sprzedać trzynaście sztuk belgusów. Tu mamy samiczki. Ta para widynków motyli, no to jest nabyta. Kupiłem w sobotę. Fajne łapcie, fajna barwa. No i są jaśniutkie, nie takie ciemne, tylko jaśniejsze, takie jakie, jakie właśnie chciałem. Super barwa jest tych motyli, naprawdę. No i łapy, łapy mają fajne. Same gołębie łapciate. Taka krótka aktualizacja, co się dzieje u gołębi ozdobnych. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich, cześć!